Siema! Ostatnio wyszła, ostatnio, czyli wczoraj, albo przedwczoraj, nie, chyba wczoraj jak to nagrywam, wyszła taka fajna gierka jak Rematch. Nie wiem, czy słyszeliście, długo ją y, Sifu, czyli twórcy właśnie zapowiadali. Je, jeżeli nie wiecie, o Boże, ale mi się głos załamał. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to nie wiem, czy graliście w coś takiego jak Rocket League. To właśnie Rematch to jest Rocket League, tylko bez aut. Bez aut, po prostu to jest zwykła piłka nożna. Więc tak, tutaj tak wygląda, tak właśnie wygląda mój zawodnik. Juan Szafaran oczywiście jest to. Jeszcze wam pokażę tutaj, bacie. Widzicie, tutaj można normalnie wszystko personalizować. Ciało, macie tutaj typ ciała, głos, skórę, e, głowa, o takie właśnie sobie ustawiłem. Włosy, wiadomo, Rudy, Rudy sobie nawet tatuaż można ustawić. Jeszcze nie ma tego zbyt dużo. Wiadomo, jest to tylko beta, bo ogólnie nie powiedziałem, że wyszła, że to jest tylko beta, która wyszła. Nie jest to jeszcze pełna gra. Pełna gra kosztuje, z tego co kojarzę, osiemdziesiąt dziewięć złotych, ale naprawdę się opłaca, mówię wam, bo naprawdę jest to zarąbista gra. Z tego pierwszy, z pierwszego takiego, no jak zagrałem, tutaj możecie sobie normalnie personalizować wszystko. Buty, skarpetki, patrzcie, oho, ho, Sika Lafont, podkoszulki, leginsy, sobie ustawiacie, jak ma wyglądać strój waszej drużyny. Cieszynki mamy, no na razie mamy, tak jak mówię, cztery cieszynki. Pewnie jak wyjdzie gra, to będzie ich więcej. Myślę, że pierwszy mecz zagramy sobie może szybki, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Mamy cztery na cztery i pięć na pięć. Zobaczymy, jak to wygląda, a później już zagramy rankingowy. Dobra, zobaczmy. Mads, Goca Juru, a, Apo, Aposiken, rozumiecie to? Aposiken, no spoko. Damy sobie, damy sobie radę z nimi. Znaczy w sensie, <laughs> to, są, to jest nasza drużyna. <laughs> Też nie wiem czy, bo serwery, o kurde, na bramce od razu stoję. No dobra, bo nie wiem, czy serwery nie są zbyt jeszcze słabe i mogą troszkę, troszkę zacinać. Może troszkę i mój internet też może zacinać, not gonna lie. No i wiadomo, jeszcze ludzie nie umieją w to grać do końca. Ja też w to nie umiem jeszcze grać. Uwaga i patrzcie, pierwsza interwencja! Uo. R T się strzela. To się R T, R dwa u mnie. Oj, patrzcie, i piłeczka leci. Ojeju, dobra, to było, to było straszne. No i tak fajnie, nie? I ogólnie co, co gol, co gol to się... O kurwa, ale że się odjebał. Dzięki, nie? Dzięki, dzięki, że mi, dzięki, że tak piłkę dałeś, ziomek, super. No i pierwszego gola straciłem, na bramce stałem. I co gol, bramkarz się zmienia. O, widzicie? Widzicie, jak to tutaj laguje na powtórce? Ja w ogóle w drugą stronę się rzuciłem. O, okej. Patrzcie. A? Ciach. Bum! Aj. Wow! Widzieliście to? <laughs> Widzieliście to? Ziomek z przewroty tam wali. Aha. Aj. Patrz, patrz, patrz! Kurwa, skoczył jebany. Jak się zbierze w drużyny ogarniających ludzi, to naprawdę można tu zajebiście pograć. Tak jak właśnie oni, bo widzę, że oni ogarniają. No i gol. No i gol, przegrywamy już dwa do zera. Tutaj podania le latają. Zobacz, jaki strzał. Taki podcięty, kurde, pod, od ziemi się odbił.
Wow, o tak na pustaka mu dał. Takiego cajuruk ci przychodzi i on strzela z takiego kąta, nie? Kurwa, co to jest? Ja się jeszcze muszę, właśnie, bo ja nie mówię, że jestem tutaj prosem, nie? E, ja też się muszę tutaj nauczyć, ale no jak mi nie będą podawali, to się nie nauczę. I ogólnie gra się tutaj do pięciu. Do pięciu się tutaj gra. Wow, ale brama, jak załadował! Widzieliście to? Widzieliście to? Ej, nie, zajebista giera, zajebista. Nie, ogólnie wczoraj już miałem takie przeświadczenie. Naprawdę zajebiste. No, tu można ładować, no to nie była, to był taki lobik, nie? Ale ogólnie tu można takie piękne bramy ładować, że to się nawet nie śni największym architektom piłkarskim. Mam to! Patrz, pierwsza obrona! Dobra, tam, tam, tam. Pum! I leci piła. A, kurwa, chuj. Kurwa! <laughs> No nie! Ja się boję. Ja skaczę, no. A. No i mi strzelili, widzicie? Ja jestem chujowy na bramce. Aj, gol. Nie, Madzy. Obronił. No ale koniec będzie. Chyba że jeszcze gol? Nie. Nie trafił. Porażka, no pierwszy mecz przegrany. Niestety. Dobrze, już jestem. Nastąpiły lekkie problemy techniczne, przez które nie mogłem tego nagrywać dalej. I ogólnie <laughs> jest już jutro. Nagrywam to dzień później. I możemy teraz zagrać już... O, właśnie, bo po tym pierwszym meczu dostałem tyle levela, że wbiłem dziesiąty poziom, dzięki czemu możemy zacząć w końcu gry rankingowe. Rozumiecie to? Gry rankingowe. Zobaczymy, jak to będzie. Nagrywam to jutro, ale grałem sobie trochę <laughs> tych rankingowych. Chyba z dwa mecze zagrałem. Jeden przegrałem, jeden wygrałem. Coś tak kojarzę, coś tak, coś ten, coś mi tak mryga. A teraz po prostu na odcinku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, przyznam się, że gra naprawdę jest wciągająca i no i tak naprawdę zapomniałem włączyć nagrywanie, jak nagrywałem, ale, ale nie, po prostu chciało mi się grać. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Jak wcale to tak nie było, że zapomniałem włączyć nagrywanie. No, więc gramy pierwszy mecz rankingowy. No i na bramce, jak zwykle. Oho, pierwsza akcja, uwaga. Dobra, spokojnie. Zostawię to bez komentarza. Leci Rusek, Rusek leci. Nie no, Rusek, ty jesteś poważny.
Wait, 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 wait.
Kurwa. Widzicie to? Podaj, podaj. Ale gdzie ty poda... Nie, to nie wpadło.
Dobra, mam to. Patrz, patrz, patrz. Jezu, ale brama, jo, co jest? S? Łatwo, łatwo. Nie no, pa tu jednego, tu drugiego, tu dwóch w ogóle. I z woleja. Mm. Mua, magnifique, mua. Piękne brimy. O, patrz, patrz, patrz. Nikt mnie nie goni. Proszę państwa, proszę państwa, dwie brameczki. Juan Szafaran, co on tutaj robi? Podeszłem sobie, bo nikt mnie nie gonił. I załadowałem w okienko po prostu. No cóż, no cóż, no. Trzeba takie rzeczy wykorzystywać. Ziomek do mnie, bramkarz do mnie nie podbiegał w ogóle. Nie chciał odebrać mi piłki, no to ja mówię, o spoko. Niczego sobie. Uuu, Rusek teraz co zrobił? No i nam załadowali, no nie, no nie, no tak to nie można grać, no. Good job, good job. <laughs> Tak nie można grać, pro co to się z... Jakie nożycze, nożyczki zawalił. Co to ma znaczyć? Proszę mi tak nie robić. Podaj! Podaj głów górą! Ty śmieciu. Oj. Strzelaj! Aj.
O kurwa!
Uff. Dobra. Dobra, lecimy. Druga strona ma piłkę. No ale jak ty podajesz, zio... <gasps> Bramkarz to zrobił! Strzela! Strzelam! Jest! Gol! Kompletuje hat-tricka. Łatwo. S, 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 S. Oba, <laughs> ale wśli, ale polecieli. Linie lotnicze Szafaran tutaj zadziałały. Pięknie, pięknie. Adios, amigos. Dobrze, więc przechodzimy do ostatniego meczu na dziś. I pa, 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 i to do mnie leci piła. Dobra. Więc, wypuszczenie. Ciach, lecą tutaj do mnie. Ja se, da, ja se daję odebrać, ale jednak nie. A jednak tak. Nie zdążyłem. No to pozdrawiam serdecznie, że takie coś, takie bramy strzelają. Nunchaku Jitsu robi jakieś... Nie, dobra. Masterclass bramkarza, nie? Masterclass. To się nazywa dobry bramkarz. <sighs> Dwa, dwa razy. Dwa razy w drugą stronę się rzuciłem. Ale ja jestem dobry. Takie kiwanka robię. O, nie ma kiwanka mnie. Opsa. Oj, to nie był dobry pomysł.
Ja pierdolę. Dobra, wiecie co, koniec, koniec tego odcinka. Już i tak nie wygram tego. Więc, no tak się prezentuje. A, no już w ogóle jest porażka. No więc tak się prezentuje ta gra. Myślę, że jest bardzo fajna. Może, nie wiem, czy zrewolucjonizować rynek gier, ale na pewno jak wyjdzie, to kupię. Może nagry-, będę może nagrywał, no nie wiem. No ale fajnie się gra. Możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie grę, jak oceniacie moje umiejętności grania w nią. No i co? No.